Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Dzisiaj z Radio Głos jesteśmy w Gdańsku, a naszym gościem jest ksiądz Damian Trzebiatowski. Szczęść Boże.
Szczęść Boże!
Jest ksiądz um, jałmużnikiem księdza arcybiskupa Tadeusza Wojdy, naszego metropolity. Cóż to za funkcja?
Jest to funkcja, która powstała całkiem niedawno, ponieważ trochę ponad rok temu. I podstawowym moim zadaniem jest otoczyć opieką duszpasterską osoby bezdomne. Tych wszystkich, którzy nie trafiają do naszych standardowych duszpasterstw, są poza wspólnotą parafialną, poza miejscami też mieszkalnymi. I podstawowym moim zadaniem jest to, żeby powalczyć o ich zbawienie, tak jak potrafię, jestem w stanie.
Czy to jest nowa funkcja, czy już kiedyś też wcześniej istniała?
W naszej diecezji jest to nowa funkcja. Przede mną istniała jedynie w diecezji opolskiej, gdzie jest jałmużniczka księdza biskupa opolskiego, aktualnie siostra Aldona. Tam ta funkcja jest już chyba od sześciu, siedmiu lat. U nas jest dopiero od roku.
Sam miałem okazję uczestniczyć w takiej mszy świętej w parafii Matki Boskiej Nieustającej Pomocy, gdzie ksiądz posługuje. Czy są jeszcze inne miejsca, gdzie skupiacie się na tej trosce, czy jakieś inne miejsca, gdzie są sprawowane też msze święte dla nich?
Aktualnie jesteśmy w trzech parafiach. Wszystko zaczęło się od spotkań w czwartki w parafii Franciszka z Asyżu w Gdańsku-Siedlcach, czy potocznie nazywamy to miejsce Emaus. Tam rozpoczynaliśmy tę posługę dwa lata temu, zanim jeszcze powstał tytuł jałmużnika. I tam właściwie mamy dla nich wszystko, co jesteśmy w stanie im przygotować, też tak w takiej posłudze doraźnej. Nie ma tam mszy świętej, tam modlimy się z nimi, mają okazję do spowiedzi, do spotkania, ale też jest tam dla nich przygotowana kąpiel, czyste ubrania, jedzenie, fryzjer, zdjęcia do dowodów im tam robimy, jest opieka przedmedyczna. Drugim miejscem była parafia brata Alberta na Przymorzu. Tam jesteśmy co wtorek. Jest to dzień dedykowany kobietom na ulicy. Jest ich zdecydowanie mniej, pięć, może dziesięć procent ze wszystkich bezdomnych. Tak więc tam każdy może się najeść, każdy może się pomodlić z nami, ale takie specjalistyczną pomoc dostają jedynie kobiety, czyli ubrania, kąpiel. Są fryzjerki, które prowadzą własne zakłady fryzjerskie, nie tylko takie domowe, mamy i żony, które strzygą mężów, ale też profesjonalne fryzjerki, które troszczą się o te kobiety, bo dla kobiet ważne też jest poczuć się piękną w, w takim procesie naprawy tego ich życia. I najmłodsze nasze miejsce, czyli parafia Matki Bożej Nieustającej Pomocy, gdzie jest przygotowana dla nich dodatkowo niedzielna msza święta, obok tych wszystkich posług, które też są w tych dwóch pozostałych miejscach. Tak więc widujemy się z nimi trzy razy w tygodniu, co tydzień.
Każde miejsce jest troszkę inne, msza święta jest tylko tu, ale wszędzie są otoczeni opieką duszpasterską, możliwością rozmowy, spowiedzi i też spotkania z księdzem.
Czy też pomagacie im od takiej strony praktycznej? Już za chwilę zima, też sobie myślę, czy jest jakaś możliwość też wsparcia tych osób.
Pomagamy jak umiemy, możliwości nie mamy, nie wiadomo jak olbrzymich, ale docieplamy ich, więc zbieramy dla nich czapki, rękawiczki, śpiwory, koce. Wielu z nich nie trafi do schronisk, noclegowni, będą starali się w miarę możliwości jak najdłużej wytrwać na ulicy z różnych powodów, tak więc staramy się ich zabezpieczyć przed mrozami. Oni sobie w swoich miejscach, gdzie mieszkają, czyli w pustostanach, działkach, tworzą takie legowiska z kilku kołder, śpiworów, koce i tak dalej. Więc staramy się ich przygotować na to wszystko, aby faktycznie mogli spokojnie w zimie przetrwać, przeżyć tę zimę. No, jesteśmy też w stałym kontakcie z innymi miejscami, które pomagają w Gdańsku. To jest też taka duża siła i radość, że w Gdańsku kontakt między różnymi fundacjami czy ośrodkami pomocy jest bardzo duży. Tak więc w każdej chwili mogę zadzwonić czy do Caritasu, czy do MOPR-u, czy do Monaru, czy do Towarzystwa Brata Alberta i faktycznie też poprosić o wsparcie i pomoc. Jakby ktoś chciał wejść w tę pomoc do instytucji, to zawsze też jesteśmy w stanie się nimi posiłkować.
Czy to jest tak, że część nie może, czy nie chce jakby skorzystać z tej pomocy w różnych takich schroniskach?
Część nie może, część nie chce. Jest coś takiego, że pomoc osobom bezdomnym jest rejonizowana, Mhm. czyli bezdomny może otrzymać pomoc jedynie w gminie sobie właściwej, czyli w miejscu, gdzie albo jest zameldowany, albo udowodni, że mieszkał, pracował, płacił podatki. Wielu z bezdomnych nie pochodzi z Gdańska, nie pracowało w Gdańsku, nie są w stanie pokazać, że mają tu meldunek, więc w Gdańsku nie są w stanie zbyt wiele otrzymać. Mogą trafić do tak zwanej ogrzewalni, gdzie idzie się na noc, są kafle, jeden prysznic i można tam po prostu przetrwać zimną noc, leżąc na kaflach w warunkach bardzo takich ubogich, ale nie dostaną właściwie w mieście nic więcej, bo prawo na to nie pozwala. Część z osób bezdomnych nie chce, ponieważ odbiło się z, z różnego powodu od schronisk, albo przez to, że jest potrzebna tam pełna abstynencja, albo przez to, że spotkali w takim schronisku takie zjawisko jak fala, gdzie za bezpieczeństwo musieli płacić na przykład papierosami, albo odrzuciło ich, odrzucił ich personel, nie zawsze sympatyczny, miły, albo jakieś warunki higieniczne, albo cokolwiek innego. Też nigdy nie wiemy, ile w tym jest pełnej prawdy, ile jakiegoś ich też samotłumaczenia się. Tak więc z różnych powodów są na ulicy, nie trafiają do tych schronisk, ogrzewalni, noclegowni.
No ale my ich tam spotykamy i tam też staramy się świadczyć im pomoc i, i szukać co dalej.
Pod twoją opieką, pod opieką jałmużnika, ile mniej więcej osób jest w Archidiecezji Gdańskiej?
Najwięcej przychodzi do nas w czwartki, ponieważ jest to parafia, która jest blisko centrum, tak więc tam potrafi przyjść sto do stu pięćdziesięciu osób bezdomnych tak jednorazowo w czwartek. E, więc e, w niedzielę tutaj przychodzi sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, we wtorki pięćdziesiąt, sześćdziesiąt osób. Tak więc oni w większości się powtarzają, czasami są, się wymieniają. Niektórzy przychodzą raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, raz na miesiąc, też z różnych powodów swoich własnych. E, tak więc myślę, że tak regularnie trafiamy do około dwustu do dwustu pięćdziesięciu osób, którzy przychodzą na te różne dni, nie zawsze co tydzień, aby korzystać z naszej pomocy.
Czy jest jakiś okres, kiedy jest może ich więcej? Czy widzisz może jakiś progres, czy ich przybywa przez to, że na przykład może jakoś się komunikują ze sobą?
Ilość naszych braci, którzy do nas przychodzą, to jest zawsze wielka tajemnica. Ja próbowałem przez te dwa lata e, faktycznie znaleźć, dlaczego czasami ich jest dużo mniej, czasami nagle ich jest mnóstwo, ponad sto pięćdziesiąt i nie znalazłem, ani nie jest to związane z porą roku, ani nie jest związane to z pogodą, e, więc czasami jest tak, że w ulewę przyjdzie garstka, czasami w ulewę przyjdzie ich te sto pięćdziesiąt.
Tak.
Dlaczego? Nie mam pojęcia, dlaczego tak to się układa, więc e, odkąd dobiliśmy do pewnego takiej już liczby całkiem dużej, raczej już jakichś większych takich zmian nie ma, już raczej ich nie przybywa, jest ta stała liczba, która do nas trafia. Na początku rozwój był bardzo prężny. Na pierwsze spotkanie przyszło sześć osób, potem dwanaście, dwadzieścia i to pocztą pantoflową się rozniosło między nimi. No i jak dobiliśmy już do tej koło setki w czwartki, sto pięćdziesiąt, to się nam zatrzymało i teraz tylko czasami jest więcej, czasami mniej, ale nie wiem, od czego to zależy.
Już za chwilę Adwent to jest taki czas, kiedy w sposób szczególny myślimy nie tylko o Bożym Narodzeniu, ale o tej możliwości pomocy innym, czy też nasi słuchacze, gdyby zechcieli, czy mogą jakkolwiek pomóc na przykład w waszym duszpasterstwie? Myślę też o...
W naszym.
Tak. <laughs>
Nam zawsze, znaczy najwięcej pomocy dają nam na pewno ludzie, którzy chcą przyjść i być z tymi braćmi naszymi. To jest zawsze największa potrzeba, bo do rozlewania kawy zawsze się ktoś znajdzie, pieniądze zawsze gdzieś tam znajdziemy, Ale zawsze brakuje nam człowieka, który jest chętny, by wyjść i rozmawiać, poznawać, tworzyć relacje. Tak więc to jest zawsze taka wielka potrzeba, bo im bardzo brakuje, żeby zobaczyć w nich człowieka, poznać ich historię, spojrzeć w oczy, podać rękę, wysłuchać ich, powiedzieć im o Jezusie Chrystusie. To jest zawsze największa potrzeba. Czy u nas, czy gdziekolwiek indziej właściwie są jakieś dzieła pomocowe, czy nawet jakiś jedno, pojedynczy bezdomny gdzieś tam pod sklepem. To jest zawsze największy dar i skarb, jaki możemy dać, czyli szacunek, zrozumienie, pewne takie otwarcie, żeby poczuł się, że komuś chociaż trochę zależy, by go poznać, wysłuchać, podać rękę. No nam albo można nam wpłacać jakieś środki na konto nasze, które mamy, albo przez Patronite'a, który jest dostępny, link na naszym Facebooku Boski Prysznic, albo na konto bezpośrednio jałmużnika biskupiego, które jest dostępne na naszej stronie diecezjalnej, albo można też nam przynosić różne takie dary już fizyczne. Co sobotę też gotujemy dla nich zupę, więc co sobotę gotowane jest u nas sto czterdzieści litrów zupy dla osób bezdomnych, z których korzystamy w ciągu tygodnia. Czy coś do tej zupy, czy chleb, czy dary, w sensie odzież dla nich, czy kawę, czy herbatę. Właściwie wszystko jest zawsze jakimś tam darem, który nie zostanie zmarnowany, bo potrzeby są olbrzymie i właściwie wszystko, co dostajemy, natychmiast zostaje przekazane dalej. Tak więc każda forma pomocy jest zawsze cenna.
Serdecznie dziękuję za rozmowę, życzę powodzenia. Naszym gościem był ksiądz Damian, wikariusz parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Gdańsku-Brętowie i jałmużnik przede wszystkim księdza arcybiskupa Tadeusza Wojdy, metropolity gdańskiego. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.
Dziękuję. Szczęść Boże.